Nie na oparcie, nie na środek. <laughs> Ciocia, tyłkiem powinien się wrzucić i ty spokojnie. Dajesz, dajesz, no. No, no, no. Dajesz, dajesz. Ja tutaj muszę troszkę kontrować, ale jak mam aparat, to jest ciężko. Ale jest bajera. Trzeba ich dogonić. Tam daleko jest Kornel. I tam musimy ich dorwać. Jana. <laughs> Zaklinowali się.
No i mamy klina. Tak to wygląda póki co. Jak widać. Ciocia, dajesz radę! Nie takie rzeczy się w Wietnamie robiło, ciocia. Jesteś, ciocia, teraz Wiktor. Hello everybody. Ci się tutaj tłuką, ciotka Jolka po prostu najbardziej, najbardziej agresywna jest, patrzcie, co robi, patrzcie, patrzcie, co robi ciotka, no. I zobaczcie, postawiła mnie na sztorc. Oni se płyną tam, ja jestem w poprzek, a ciotka mnie tutaj taranuje. No cóż, takie życie. Takie życie jest właśnie na spływach. Cała atrakcja Liliana spływów kajakowych, że są przeszkody. I tu mamy przeszkodę drzewo. Tu jestem ja, Biedronka Pstra. Co się stało? No, Lili. Uff. Cała nasza fenomenalna ekipa płynie. A tutaj ciśnie Marian i Zuzia. Zuzia jest głównym motorem. Bo wujek Marian już z DC Washington na retirement poszedł. No, Liliana pięknie też tutaj daje czadu. Patrzcie, jak jej idzie. Ja nic nie robię. Ja mam relaks tu, relaks tam. No, te to lecą jak ważka. Zaraz ich zbliżę. Patrzcie, Kornel, Kornel i ten, i Konrad, tak zwane 2K, zwane czy K2. I własnej mogłabyś nie wpływać w szuwary? I co teraz? Teraz moglibyśmy... Ja mógłbym teraz zacytować słynnego wieszcza. Tata w tatarakach. To jest tata w tatarakach. Teraz ja muszę wydostać moją kochaną córkę z szuwarów. Dobra, Lili, ty nas będziesz wyciągać? Liliana wyciąga nas z szuwarów. Szuwary, szuwary. Nieźle jej idzie. Nieźle jej idzie, patrzcie, patrzcie. Ona się naprawdę robi takim skautem, że ho, ho, ho. Tylko uciekli nam. Jak to mówią, pozdro z drogi, na razie. Dalsza część filmu niebawem.
<laughs> Co za masakra jakaś dzika. Jo, jo ekipa. Wiecie, nagrywam film, nie? Tak żeby nie było. To Lila. Jakie nieczyste nagrania! To wszystko są czyste nagrania. Patrzcie, a tam Jolcia, teraz Jolcia nam wparuje. Bo Jolcia jak Titanic wjeżdża. Panowie, czy moglibyście nie blokować drogi? Nie no spoko, ale to drogi nie blokujcie. Wiecie, jak to jest, chłopaki, nie? No dobrze, fajnie. Kornel, ciągniesz nas. Jesteś taki dzielny, taki silny. Jesteś nasz Stefek Burczymucha. Hello, motherfucker. To było straszne. Ktoś nas władował w szuwary. Była taka piosenka. Szuwary, szu, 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 szuwary. Kornel, czy to byłeś ty? Sobie kulturalnie tutaj się bawią, a tak wygląda potwór morski. Patrzcie, patrzcie. Tak wygląda potwór morski, zobaczcie. <laughs> Kornel, nawet na twarzy masz trochę rzęsy. Co tu się działo? Lej ich! Jolka, już lepiej? Już lepiej? A to są dzieci. Brzydkie kaczątka tak zwane. A tam nasza ekipa cała. A tu Liliana nagrywa piękne nagranie. A tu ja, Biedronka psem. Taś, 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 taś.